Witamy w krainie wysokich rachunków i ich optymalizacji teraz. Mamy zamontowane 5 kWp paneli i falownik hybrydowy z magazynem energii.
I właśnie teraz następuje uroczyste otwarcie.
Dla wszystkich, którzy pomagali.
Brawo!
Idziemy odpalać. I odpalamy, podłączając zasilanie. Czekamy, aż się poodpala na wyświetlaczu. Pierwsze uruchomienia, pierwsze informacje, pierwsze popykanie, około minutki. I mamy aktualnie 11 V na baterii. Oczywiście to jest napięcie wewnętrzne. I następnie uruchamiamy baterię. Czyli skoro mamy plus i minus podpięte przez bezpiecznik do magazynu, magazyn gotowy, no to podpięcie baterii to jest po prostu takie coś. I jak mamy już napięcie podane, to ono nadal na falowniku się nie pojawia, bo musimy zezwolić na ładowanie i rozładowanie. I już pyka. A pyka, bo już czuje magazyn. I już widzimy 40 i 50 V. I już magazyn dostępny. I teraz mamy podpięcie paneli. Jak widać chwilowo zera i 5 kWp przychodzi nam z dachu do bardzo fajnej skrzyneczki z zabezpieczeniami i tata w łączniku. I teraz te przewody prowadzą nam napięcie z paneli właśnie pod falownik i automatycznie on jeszcze używa swojego rozłącznika, który dopiero pyk! I pierwsze podanie napięcia paneli. Zobaczmy, już jest 433 V. No i zostaje teraz podłączać odbiory. I to jest pierwsze odpalenie fotowoltaiki. Hip, hip, hurra!
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. I teraz życzymy wszystkim dużo słoneczka, dobrej produkcji, niech nam rosną, ale optymalizacja rachunków, a nie rachunki. I życzmy sobie jak najwięcej szczęścia.